Zaraz zwali monitor. Pies go uratuje.
Tak, to jest właśnie informatyk linuxowski walczący z gównem Microsoftu. Ale, ale właśnie w tej chwili widzimy jego sromotną klęskę, ponieważ ludzie wciąż kupują ten wredny Microsoft zamiast ściągnąć OpenWare. Cóż to jest po prostu za spotkanie, ale on się nie poddaje. Proszę Państwa, po prostu on nadal próbuje wcisnąć tym debilnym tumanom, które siedzą ciągle na gronie gadu-gadu i nie potrafią nic innego otworzyć, że Linux jest naprawdę korzystny, naprawdę nie ściąga wirusów. O tak, właśnie widzieliśmy y, atak niebieskiego okienka na Michała. O nie! Co się stało? Microsoft postanowił zakończyć mu licencję. To jest właśnie za- informatyk ze skończoną licencją.
Critical error. Critical cat error.
Critical Cat Error number czterysta cztery, Blue Screen, ewentualnie czasem jeszcze co tam znajdzie się w żygach standardowego trolla. Na popremierowe odcinki e, szczegółowe, zakulisowe, gdzie pokazujemy, co tak naprawdę oprócz niebieskiego okienka wyskakuje w Microsoftie. Zapraszamy do naszego kibla.
Przerabiam normalnie.
Dobre było, dobre. Ja już nie mam weny twórczej, sorry. Wasza kolej.
A to, oto, oto Linuxowiec.
Max, idź sobie.
Maksiu. Linuxowiec.
To jest trud pseudo-linuxowiec, który nie pozwala pokazywać obrazek upadku innych Linuxowców. Bo cóż to by było, gdyby ludzie się dowiedzieli, że Linux naprawdę przegrywa z Microsoftem. To by była kompletna tragedia. Tak, Max przychodzi do kontrofensywy, robi słodką minkę, która urzeknie naszą kamerzystkę. Ale cóż to, kamerzystka robi zbliżenie. Kamerzystka powoli przejmuje inicjatywę. Max robi jeszcze smutniejszą minę. Tak, Bill Gates zarobił kolejny miliard dolarów. Ciesz, cieszmy się, róbmy, cieszmy się, kupujmy jego oprogramowanie. Proszę Państwa, niech on, niech on daje swoim dzieciom na żarcie, niech dzieci w Afryce głodują i tak dalej, lata tata. O, a to jest właśnie prawdziwe oblicze Maxa.